Bez względu na to, jakie są Twoje motywacje, aby wejść do branży IT, pierwszym pytaniem, jakie powinnaś, powinieneś sobie postawić, wbrew pozorom nie jest, jak wejść do branży, ale gdzie wejść do branży, czyli w jaką rolę i jaki skillset powinnaś, powinieneś posiadać, aby w tej roli się odnaleźć. I o tym właśnie w prostych słowach postaram Ci się opowiedzieć w tym krótkim wideo. So, let's make IT simple. W obecnych czasach tworzenie oprogramowania komputerowego jest procesem bardzo złożonym. Wymaga ono współpracy specjalistów z wielu dziedzin. Poczynając od osób stricte technicznych, które programują na najniższym poziomie, po osoby, które wspierają cały proces, aż po osoby, które w pierwszej linii współpracują z klientem biznesowym i bardzo wysokopoziomowo patrzą na powstające oprogramowanie. Możemy wyróżnić kilka dziedzin oprogramowania, przy czym nie jest to oczywiście lista kompletna. Oprogramowanie desktopowe, czyli aplikacje na nasze komputery, takie jak na przykład pakiet Microsoft Office. Aplikacje mobilne. W chwili obecnej liczą się dwa systemy operacyjne, iOS i Android. Oprogramowanie wbudowane, tak zwane embedded, czyli na przykład komputery pokładowe w samochodach, samolotach czy oprogramowanie sprzętu AGD. Rynek gier komputerowych, tak zwany game dev, tworzący zarówno na desktopy, urządzenia mobilne, jak i pośrednio na urządzenia embedded, czyli konsole. Strony internetowe prezentujące treść powstają głównie w oparciu o systemy zarządzania treścią CMS. Możemy również wspomnieć sklepy internetowe, czyli rynek e-commerce. Oraz najpopularniejsze aplikacje webowe, dostępne za pomocą przeglądarki internetowej. W tym i w kolejnych odcinkach skupię się głównie na aplikacjach webowych jako najpopularniejszej metodzie wytwarzania oprogramowania w dużych firmach. Jego zaletami są przenośność. Jedynymi wymaganiami jest dostęp do internetu oraz przeglądarka internetowa, czy to na komputerze stacjonarnym, czy na przykład na urządzeniu mobilnym, czyli w telefonie. Lekkość. Serce aplikacji znajduje się na serwerze, natomiast na urządzenie użytkownika przesyłana jest zaledwie mała część aplikacji oraz niezbędne dane. Uniwersalność. Obecne frameworki, czyli szkielety ułatwiające tworzenie oprogramowania, pozwalają na tworzenie różnej maści programów komputerowych dopasowanych do wymagań klienta. Ze względu na szybko zmieniający się świat oraz potrzebę dostosowania się do wymagań użytkowników, obecnie oprogramowanie wytwarza się w metodykach zwinnych, z których najpopularniejszą jest Scrum.
W skład zespołu deweloperskiego, który de facto wytwarza oprogramowanie, mogą wchodzić osoby pełniące następujące funkcje. Backend developer tworzy serce oprogramowania na serwerze. Komunikuje się na przykład z bazami danych, wystawia dane dla frontendowca. Frontend developer tworzy interfejs użytkownika oraz logikę biznesową po stronie przeglądarki. UX designer tworzy makiety, projektuje odczucia korzystania z aplikacji. Technical Architect pomaga łączyć różne systemy, różne źródła danych oraz projektuje oprogramowanie bardzo wysokopoziomowo. DB Developer zajmuje się bazami danych i sprawnym wyciąganiem i zapisywaniem danych do nich. QA, popularnie zwany również testerem, zapewnia wysoką jakość oprogramowania poprzez pisanie czy to testów automatycznych, czy use case'ów do testowania na przykład manualnego. DevOps publikuje aplikacje oraz zapewnia jej sprawne działanie na serwerach. W Scrumie obok zespołu deweloperskiego funkcjonują jeszcze dwie role. Scrum Master, czyli lider służebny, osoba, która pomaga się organizować zespołowi oraz rozwiązywać jego codzienne problemy, głównie wewnętrzne, oraz Product Owner, osoba, która bardzo blisko współpracuje z biznesem i jest właśnie takim łącznikiem między klientem biznesowym a zespołem deweloperskim. Zespół Scrumowy działa w cyklach, zazwyczaj 2-3 tygodniowych, zwanych sprintami. W tym czasie stara się dostarczyć przyrost oprogramowania, czyli nowe funkcjonalności zamówione przez biznes. I to by było na tyle w tym odcinku. W kolejnych epizodach postaram się opowiedzieć bardziej szczegółowo o każdej z wymienionych tutaj ról. Podpowiem, jaki skillset jest potrzebny. Zobaczysz, czy to jest dla Ciebie, czy może nie, może w innej roli bardziej się odnajdziesz. Więc zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału, dania łapki w górę pod tym wideo. No i do zobaczenia. Cześć!